Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Murawa T V. Ja oczywiście jestem Kinetyk, dzisiaj przychodzę do was z kolejnymi betami, ale na samym wstępie to, co się zdarzyło wczoraj. No wczoraj i trochę szczęścia, i trochę pecha, bo jak widzicie, e, chwilowo jesteśmy na dobrej drodze w piłkarskim jackpocie do zgarnięcia siedemdziesięciu pięciu tysięcy. Udało się wytypować dwa wczorajsze mecze, no ale oczywiście jeszcze sześć spotkań, e, które będą zarówno dzisiaj, jak i jutro, więc dalej mamy szansę, no ale oczywiście wiadomo, że dużo, ale to dużo szczęścia, e, tutaj by się przydało, żeby faktycznie ten kuponik siadł. Jeżeli chodzi o wczorajszy kupon na progresji, no tutaj niestety Eintracht Frankfurt nie poradził sobie z Werderem Brema, e, porażka na wyjeździe, więc no niestety ten wczorajszy kupon z progresji nie siadł, także dzisiaj wchodzimy na kolejny próg progresji i powiem szczerze, że dzisiaj jest tak dużo ciekawych meczów, że myślę, że wybrałem te, które muszą siąść i wierzę w to, że dzisiaj jest ten odcinek, w którym tą progresję kończymy. Jednak zanim dzisiejsze typy, to jeszcze nasze spotkanie specjalne między Sevillą a Barceloną. Jak co odcinek do zgarnięcia pięćdziesiąt złotych do ładowania od Betclic. Wystarczy wytypować wynik w komentarzach, napisać minutę strzelenia pierwszej bramki oraz dorzucić swój nick na Betclic. Osoba, która poprawnie wytypuje wynik meczu oraz będzie najbliżej minuty strzelenia pierwszej bramki, otrzymuje doładowanie pięćdziesiąt złotych totalnie za darmo, więc zapraszam serdecznie do typowania w komentarzach, a jeżeli jeszcze konta na Betclic nie masz i nie możesz wziąć udziału w naszej zabawie, no to oczywiście zakładaj je z linku w opisie bądź w przypiętym komentarzu z kodem B T V I P pięćdziesiąt. Nie dość, że możesz brać udział w naszych zabawach, to jeszcze dodatkowo zyskujesz pierwszy bezpieczny zakład bez ryzyka do pięćdziesięciu złotych, więc zapraszam gorąco i również zapraszam na naszą grupę na Facebooku Typermania, na której znajdziecie dodatkowe bety. Ostatnio między innymi siadło coś takiego, no a także możecie pochwalić się swoimi. Za samo dołączenie zgarniacie pięć złotych i jeszcze są dodatkowe konkursy, jeszcze możecie zgarnąć dodatkowy hajsik. Także jak najbardziej zapraszam, dużo fajnych rzeczy się dzieje, a my przechodzimy do tego, co dzisiaj jest najważniejsze. Czyli oczywiście do spotkań, które będziemy dzisiaj typować i zaczniemy sobie od niemieckiej Bundesligi. Tutaj naprawdę parę fajnych meczów, e, między innymi spotkanie Borussii z Arminią, gdzie oczywiście gracze Dortmundu są zdecydowanym faworytem, ale Arminia pokazała, e, chociażby w spotkaniu z Bayernem, że coś tam grać potrafi. Również mega, mega ciekawe spotkanie między Lipskiem a Borussią Mönchengladbach. Tutaj w ogóle nie rozumiem tak wysokiego kursu na e, Borussię, bo powiem szczerze, że uważam, że jest to drużyna, która naprawdę w Lipsku może się postawić. Oczywiście gdybym miał typować to spotkanie, postawiłbym na podopiecznych Nagelsmanna, ale po prostu uważam, że Borussia ma większe szanse niż to, co jej jest tutaj przyznawane. Tak czy inaczej, te mecze omijam. Dzisiaj idę do spotkania Bayernu Monachium z F C Köln i mimo, że nie będę stawiał po prostu czystego zwycięstwa Bawarczyków, to wejdziemy sobie, moi drodzy, w to spotkanie i postawimy sobie tak zwany zakład kombinacyjny, czyli wchodzimy sobie tutaj w filtrowanie oferty, przechodzimy niżej i mamy nie podwójną szansę, tylko wynik spotkania oraz gole. Zjeżdżamy niżej, rozwijamy to sobie i, moi drodzy, stawiamy na Bayern oraz poniżej cztery i pół. Oczywiście Bawarczycy są w świetnej formie strzeleckiej, oczywiście Bawarczycy nie są w formie, jeżeli chodzi o obronę, Natomiast wydaje mi się, że akurat w lidze też, no jakby nie patrzeć po tygodniu, w którym mieli do zagrania spotkanie z Lazio na wyjeździe, raczej będzie to drużyna przeważająca, ale nie drużyna, która moim zdaniem jakoś rozgromi F C Köln, chyba że rozgromieniem możemy nazwać wynik, nie wiem, dwa do zera, trzy do jednego. Osobiście zastanawiałem się nad tym, czy nie postawić tutaj w tym meczu wygranej Bayernu do zera, bo na to kurs w ogóle jest bardzo wysoki, powyżej dwóch. Natomiast no, F C Köln też jest drużyną, która lubi coś tam wrzucić, lubi coś tam strzelić, więc ostatecznie znalazłem ten zakład poniżej cztery i pół i uważam, że on jest po prostu tutaj najciekawszy. Teraz, moi drodzy, przechodzimy do drugiego meczu, którym jest spotkanie Ligi Tureckiej. Ligi, w której na razie mam stuprocentową skuteczność. Pomyliłem się tylko raz w Turcji, ale to była druga liga turecka, gdzie niestety bramka w dziewięćdziesiątej chyba czwartej minucie pokrzyżowała mi kuponik. Natomiast jeżeli chodzi o turecką Super League, dalej mam sto procent skuteczności i dzisiaj lecimy sobie do spotkania Galatasaray z Erzurumsporem. Bardzo ciężka nazwa do wymówienia, natomiast wiadomo, że w tej tureckiej lidze te zespoły gdzieś tam no, są takimi tongue breakerami, czyli, czyli takimi łamaczami języka. Bardzo fajny kurs na zwycięstwo Galatasaray, jeden czterdzieści, to jest bardzo, ale to bardzo solidny faworyt tego spotkania, więc jeżeli potrzebujecie taku, takiego kursu jeden cztery na podbicie waszego kuponu, to spokojnie myślę, że można tutaj stawiać czystą jedyneczkę, ale ja postanowiłem dzisiaj postawić coś innego. To znaczy Galatasaray jest drużyną, która wygrywa swoje mecze, dominuje w swoich meczach, ale nie wygrywa ich wcale bardzo wysoko. Natomiast Erzurumspor, <laughs> przepraszam bardzo, to jest oczywiście, to jest oczywiście oponent, który będzie się murował. No i wiadomo, że na takich, na takich rywali gra się ciężko, a jeszcze jak temu Erzurumsporowi coś wpadnie z przodu, no to już w ogóle tragedia. Dlatego dzisiaj zagramy sobie to spotkanie z podpórką. Ponownie przechodzimy do zakładów kombinacyjnych. Wynik oraz bramki nas nie interesują, interesują nas podwójne szanse oraz powyżej, poniżej. Schodzimy sobie niziutko i mamy Galatasaray remis i poniżej trzy i pół za jeden osiemdziesiąt sześć. To będzie dzisiejszy mój typ. Galatasaray, tak jak już powiedziałem, moim zdaniem jest absolutnym faworytem tego spotkania. Nie zdziwię się, jeżeli wygrają go nawet, nie wiem, dwa do zera, trzy do zera. Natomiast z drugiej strony, z drugiej strony boję się jakiejś szybkiej bramki gości i wtedy naprawdę te plany mogłyby być pokrzyżowane. Dlatego wydaje mi się, że jest to najfajniejsza opcja. Ewentualnie mógłbym się bać troszeczkę jakiegoś wyniku trzy do jednego, ale no to jest standard, jeżeli chodzi o stawianie zakładów. Trzeba po prostu zminimalizować szanse na to, że wam coś nie wejdzie, z drugiej strony zmaksymalizować swój zysk. No i uważam, że postawienie takiego zakładu jest właśnie tym, o czym mówiłem. Także kurs, moi drodzy, całkowity trzy dwadzieścia dziewięć i dzisiaj stawiamy sobie dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych, a więc muszę to rozbić na cztery zakłady, także zrobimy sobie tak, najpierw za pięćset złotych stawiamy zakład, moi drodzy, No i pozwólcie, że ja po prostu postawię wszystkie te zakłady i pokażę wam je za chwilę. Jak widzicie, zakłady zostały postawione siedemset pięćdziesiąt plus pięćset plus pięćset plus pięćset, czyli oczywiście razem dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych, tyle co musimy postawić na obecnym progu progresji. Ja powiem szczerze, że mam bardzo dobre przeczucia co do tego kuponu i naprawdę wierzę w to, że wreszcie tą progresję przełamiemy i wyjdziemy tutaj z naprawdę wysoko podniesionym czołem, z bardzo fajnym zarobkiem. Was oczywiście jak zawsze zapraszam do komentowania tego kuponu w komentarzach. Dajcie również znać, jakie wy mecze stawiacie, może wy znaleźliście jeszcze coś mega ciekawego, jakiś mega fajny kursik. Dodatkowo jak zawsze zapraszam do zostawienia łapki w górę, do subskrybowania kanału, aby być na bieżąco z naszym obstawianiem. No i pamiętajcie oczywiście o meczu specjalnym, gdzie do zgarnięcia pięćdziesiąt złotych do ładowania zupełnie za darmo, a także o rejestracji z linku w opisie z kodem B T V I P pięćdziesiąt, również tam zyskujecie pierwszy bezpieczny zakład bez ryzyka do pięćdziesięciu złotych, więc gorąco, ale to gorąco zapraszam. A teraz już się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, na razie!